Gruby, tylko nie rób iskier, kurwa, nie?
Jeszcze kurwa ten. Co niektórzy pomyślą, że gdzieś na parkingu kradnie, bo ciemno jak w dupie.
Nie, gruby kradnie ze swojego samochodu. Jutro, jutro ostatnie pożegnanie. Kto by to pomyślał? Spuszczanie paliwa. Po polsku.
Osuszanie baku, kurwa.
Osuszanie. Na złomie dadzą za, za całe auto osiem stów. Robimy pewne oszczędności.
<laughs> Odzysk, kurwa.
Odzysk, odzysk, pewne oszczędności są.
Jeszcze jak zrobię Marek krzykacz, kurwa ten. Roz, rozrusznik i alternator wykręcę.
Już akumulator jest wykręcony.
Ale stary do stali nie gadaj.
No, sztuka to sztuka.
Co miałem półroczny nowy akumulator oddać, kurwa.
No nie.
Dwie i pół stówy kosztował.
A na złomie osiem stów.